Witajcie w kolejnym odcinku z Tomb Raider. Mm, To już chyba trzeci będzie. I ten. Co chciałem powiedzieć? Gdzie jest mój mikrofon? No. Um, gramy, już nie wiem, mamy jakoś ponad... W ogóle to będzie, moim zdaniem ta seria jeszcze będzie tak trwała ze trzy odcinki. Jak nie cztery, bo ja już gram w to tyle, nie jeszcze... Poza filmami gram tak z kilka godzin. I dopiero jestem na czterdziestym drugim procencie. Czy tam już czterdziestym piątym. To jest masakra, ile... No fuck! Ile tutaj ten... Mm, jak długo w to się gra? Jeszcze mam tam... Em, dwie... Dwie chyba... Albo trzy Tomb Raider. Nie chcę was mylić, więc zobaczę. Mm, czekajcie, bo mi się pojawiło na drugim ekranie. Jeszcze G T A może dzisiaj będę nagrywać. Mamy... E, jeden, dwa, trzy, trzy, jeden jest to jedno, mam dwie jeszcze będą do grania, a to raczej tak będzie mega, mega dużo tego. No więc to tyle, co chciałem powiedzieć z tego, z serii. I tak nikt mnie nie ogląda! Głównym największym. Teraz muszę być cierpliwy, poczekam, poczekam spokojnie. Normalnie to bym już skoczył, ale jestem cierpliwy bardzo. Bardzo cierpliwy! Ta Tomb Raider chyba jakaś, nie wiem, jest jakaś upośledzona nagle, bo zawsze skakała na tyle metrów. Zawsze skakała. Nawet na drugi koniec mapy by skoczyła. Tak, na serio. A teraz ta frajerka nie chce nawet skoczyć. No teraz, nie no. A, mądrze trochę, wiecie. Jeszcze tak będę, co ja tak będę, będę czekać pół godziny? Jak chcę potem... Ej, szkoda, że to nie jest tyrolka taka w dół. Gondola. Eee.
Laro, jesteś tam? Ale Niedługo będę na miejscu.
Tak, jestem. Halo, Sachu.
Muszę ci coś powiedzieć. Co się dzieje? Człowiek powoduje tę burzę.
Hmm.
Pozwala nam opuścić tej wyspy. Znajduje się w klasztorze.
Ej, jeżeli e, nie słyszycie gry, to sorry, postaram się w następnym odcinku ten, e, żebyście słyszeli też grę, wiecie? Bo nie wiem, czy słychać gry, bo nie chcę zaczynać filmiku od początku. A, a jeżeli nie słychać, to sorry. Bo tam wczoraj patrzyłem w filmik, ale nie pamiętam, czy było słychać wtedy. Kurde, aby było słychać, nie? Bo wtedy to <laughs> cały odcinek poszedł się walić. No dobra, bez przesady, nie? Chociaż mnie słychać. Chociaż tyle dobrze. Tam raczej mnie słychać, bo widzę na... Widzę tutaj em, obok.
Cholera, nie!
No nie, no, widzę obok, że jakby słychać mnie na, na drugim ekranie widzę. Um, co ja mam zrobić?
A, muszę skoczyć na dół, tam muszę to rozwalić. Okej. Okay. Jaram to, jaram to. Nie no, nie podjaram tego. No get out! Ej, dobra, rzucam pod siebie granata. Nie mam granatów, kurde. Co mam z tym zrobić? A może dla, ma dla, dla Małysza lecimy? O, trzeba to rozruszać. Ej, no nie no, get out! Jaram to. Tak nie. Mm, dobra, tu jest tylko to pokazane, tak? A, dobra. Sorry, nie zauważyłem. A! Mm, to jest kolejna ty... Tyrolka? No nie, no nie chce mi się znów wchodzić pod tą drabinę. Proszę powiedzcie, że no get out. Trzeba, tutaj widzę tyrolkę, dlatego trzeba wchodzić, bo widzę tą tyrolkę. Chociaż nie wiem, czy to jest tyrolka. Czekajcie, dobra, to jest tyrolka. Jeśli to nie będzie tyrolka, to się załamię. No dobra, jest to tyrolka. Tak jakiś snajper daje mi heada, ja tam lecę w dół. No to mega. No wiem, że jest... Jest tutaj... Ona tak powiedziała przed chwilą, a powiedziałem tak. No to mega! Get out! Ja nie mam ammo do niczego! Ludzie! Ty tam płoniesz. Ty też płoniesz. No ty... Oj, ta blat! Mój aim w tej grze jest na poziomie... A może C S K bym jeszcze dzisiaj zagrał i bym nagrał. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Get out. No! Od prawej kolejny mnie ładuje. Ty jeszcze żyjesz? Nie, dobra, patrzcie, co się dzieje. Akcja! Akcja tego roku. Aha, wysadzili się. No nie, no ja nie mam... Aaa! Szybko, szybko, kolanko. Dobrze.
Ja muszę poczekać, aż oni na blisko podejdą, podejdą, bo ja nie mam tego. Amo. Patrzcie, jaki debil podchodzi, a on chyba nie wie, że ja mam pompę. Pół. Dobra, wchodzimy. Wchodzę w to na serio, twoja stara. A! Get out! Kolanko! Nie! Chcę go dobić! Daj mi kolanko! Dobrze! Z łokcia go! Nie! Nie mam ammo! Więcej was matka nie miała? Więcej was matka nie miała? Liż mi zęby, frajerze! No więcej was matka nie miała! Tak! Tak! Ładuj tak ciężko! Nie, nie! A to nie był dobry? On nie był dobry przypadkiem? Ja myślałem, że on dobry był. Aha! Dobra, to nie jest ten. Wchodzimy tam na górę, czy o co chodzi? Skaczemy, tak? <laughs> Nie no, dobra, nie skaczę. O, ty frajerze, nie wyzywaj mnie! Bo cię ładuję na dziursko w tej chwili. A się ruszam i co mi zrobisz? A! No, co za frajer! Już mogę to pominąć, dzięki. A to trzeba chyba szybko zrobić, jo? Czy o co chodzi? Tak, to trzeba szybko zrobić. I believe I can fly.
Pomijamy, bo, nam, bo, nie, bo my nie oglądamy. Słuchamy, nie oceniamy. Shift. Get out! Ej, dobra, nie, ej, dobra, nie jestem upośledzony. Tutaj skaczę. Shift. Tutaj lecę. No i teraz bym shifta kliknął. No i kliknę S. trzy, dwa, jeden, shift. Fuck. A tutaj akcje się dzieją. I o co chodzi?
Coś mi mówi, że reszta znalazła łatwiejszą drogę na dół.
Dobra, wiecie co, kończę filmik, bo wiem, że tak prawie w ogóle nikt tego nie ogląda. Czy ktoś tam to ogląda, ale dobra. Eee, eee, dobra. Hejo, nara!